Dzień dobry, Paweł Frankowski, witam Państwa serdecznie. Kolejny odcinek WAGO EXPRESS, cykliczne spotkanie ze specjalistami, podczas których poruszamy ciekawe tematy wynikające z naszych rozmów z klientami. Cóż, dzisiaj rynek automatyki przeżywa trudne chwile, chyba każdego z nas dotykają problemy z dostępnością komponentów dla automatyki. Dlatego obecnie jednym z najczęściej poruszanych tematów podczas naszych rozmów z klientami jest, jakie komponenty po pierwsze spełnią zadania, które przed nami stoją, a po drugie będą po prostu dostępne. No cóż, jednym z rozwiązań tego problemu jest wykorzystanie innego standardu wykonania automatyki niż takiej, które normalnie wykorzystujemy. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Do rozmowy zaprosiłem Tomka Ciesielskiego, który jest menadżerem projektów automatyki przemysłowej i na co dzień spotyka się z klientami, z ich problemami. Tomek, potwierdzasz, że to jest duży kłopot dzisiaj? I
Dzień dobry Państwu, cześć Pawle. No tak jak wspomniałeś, no w takim, w takim świecie niestety w tej chwili y, żyjemy, że są to, te problemy się pojawiają.
tak.
Nie jest to y, tylko tak naprawdę dobór w tej chwili sprzętu pod oczekiwania y, klienta, ale bardzo często szukanie jakiejś alternatywnej drogi. No na szczęście te drogi potrafimy znajdywać.
Mhm. Dzisiaj pokażemy, przypomnimy różne standardy automatyki, ale przy okazji też poruszymy chyba ciekawy dodatkowy temat związany właśnie z wykonaniami automatyki, jakim jest połączenie światów automatyki, światów informatyki.
Tak, chcieliśmy też troszkę tutaj chyba napomknąć, że nie tylko ten świat automatyki, ale też troszeczkę wejść w świat I T i powiedzieć, że te możliwości mamy i to tak naprawdę, no zresztą na świecie widzimy, że to się dzieje, a też jesteśmy na to gotowi.
Mhm. Mhm. No i właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Cóż, zaczynamy, tak? Pierwszy system do omówienia to jest system modularny. Chyba najbardziej popularny na dzień dzisiejszy, prawda, wśród naszych klientów. Dlaczego, Tomek?
No system, który znamy, lubimy, najbardziej popularny. Jednostka główna, bez żadnych y, dodatkowych wejść, wyjść, które ma na pokładzie, dobierana tylko pod względem protokołów komunikacyjnych, no i do tego karty rozszerzeń, którymi tak naprawdę możemy zrobić już cuda.
Mhm. Mhm. No nie tylko chyba pod względem protokołów komunikacyjnych, bo i mocy obliczeniowej, prawda, i ilości pamięci, nie?
Tak.
No w zasadzie ten wybór tutaj jest bardzo, bardzo tutaj w tym temacie szeroki, tak? Podobnie jak wybór modułów, które że tak powiem, dopełnią system, który jest nam potrzebny, tak? Moduły wejściowe, moduły wejściowe, moduły specjalne, dodatkowe moduły komunikacyjne, no jest tutaj masa tego.
No to co wspomniałeś, jednostki starsze, jednostki nowsze, spełniające różne oczekiwania klientów.
Mhm. Różne poziomy sygnałów, różne sygnały w zasadzie do obsługi, nie? Co by warto było wspomnieć tutaj, w tym miejscu, różne także wykonania.
Tak, mnogość rozwiązań, nie tylko moduły standardowe obsługujące standardowe wejścia, wyjścia, cyfrowe, analogowe, ale również moduły specjalne do obsługi, nie wiem, na przykład sieci budynkowych, D A L I, K N X-a, czy moduły do pomiaru energii, czy to też no, wszelkiego rodzaju moduły, nazwijmy go, nazwijmy to nie tylko standardowe, ale również moduły, czy to żółte, moduły safety, czy niebieskie X-owe, czy wręcz pełne rozwiązania ciemne, rozwiązania E X-owe przeznaczone, X T R-owe, przeznaczone do naprawdę ciężkich warunków pracy.
Mhm. Mhm. X T R-owe, X T R. Nietypowych warunków środowiskowych. Nie? Trzeba tutaj jeszcze dodać, że wszyscy producenci, a jest ich wielu oczywiście takich systemów modularnych, mają przemyślane sposoby łączenia, tak żeby te moduły łatwo się ze sobą łączyły, żeby nie trzeba było kombinować, a, a co za tym idzie, także łatwo wymieniać, rozbudowywać tego typu systemy, prawda? No to jest właśnie też jedna z głównych cech systemów modularnych. Coś zapomnieliśmy?
Myślę, że chyba wszystko. No jeśli o czymś zapomnieliśmy, to zapraszamy do filmiku, który...
To, to może, to może jeszcze dokończmy ten temat wskazaniem obszarów zastosowań dla systemów modularnych.
No i co? I możemy rozmawiać do jutra na ten temat.
<laughs> Tak jest. No ale, ale no przynajmniej obszary, tak? Oczywiście systemy modularne przede wszystkim tak yy, rozbudowane, złożone procesy przemysłowe.
Tak. I procesy chyba bardziej scentralizowane.
Mhm.
Tak? Czyli tam, gdzie w jedno miejsce przychodzi nam dużo sygnałów, musimy je obsługiwać, jest różnorodność tych sygnałów. Okej, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy je tutaj łączyli z jakimiś układami sieciowymi, no ale to założenie jest, że mamy w jednym miejscu mnogość sygnałów do obsłużenia.
Mhm. Mhm. Ale też automatyka budynkowa.
Ale też automatyka budynkowa jak najbardziej.
Tak? Tutaj mamy wiele, wiele już konkretnych rozwiązań, bardzo czasami ciekawych, tak, z tej, z tego obszaru właśnie zastosowania automatyki.
Bardzo często ten system modularny był wybierany w momencie, kiedy potrzebowaliśmy to, co mówiłeś, dużej mocy obliczeniowej.
Mhm.
Na przykład to jest to, jest to przyzwyczajenie klientów, że moc, duża moc obliczeniowa, ok, nie szukam innego rozwiązania, biorę tak naprawdę system modularny, bo wiem, że on tą moc będzie miał.
Mhm. Mhm. Tak. Ale z kolejnej strony także producenci O E M-owi, prawda? Czyli tacy, którzy mają bardzo sprecyzowane i powtarzalne, tak, potrzeby, można by tak powiedzieć, także często sięgają po system modularny.
Jak najbardziej.
Mhm. No i, i to, o czym wspomnieliśmy gdzieś tam na początku, tak? Połączenie świata O T ze światem I T, prawda, świat automatyki ze światem informatyki, no i co za tym idzie, obsługa całej technologii tak przewidzianej pod przemysł cztery zero, Smart City, tego typu tematy. Dobrze, myślę, że tutaj nie ma co ciągnąć tego, te, tego tematu systemów modularnych dalej, bo czas nas tutaj goni, a jeszcze o kilku systemach innych chcielibyśmy pomówić. Teraz y, chciałbym przejść do takiego systemu, który można by powiedzieć jest przeciwieństwem systemu modularnego, tak? Czyli nie daje się łatwo rozbudowywać.
To różnie z tym bywa.
Choć, chociaż, chociaż tak, chociaż, chociaż faktycznie różnie z tym bywa, ale generalnie konfiguracja, tak, gotowego węzełka jest nam podana na tacy. System kompaktowych sterowników. Znaczy, czy trudno mówić to o systemie, sterowniki kompaktowe.
Mamy, mamy tutaj coś takiego, sterowniczek kompaktowy.
Mhm.
I to, co powiedziałeś, sterownik, który nie jest, jako sama jednostka, nie jest rozbudowywalny.
Mhm.
Ma w pokładzie dane wejścia, wyjścia, dane protokoły komunikacyjne i to nam zostaje.
Mhm.
Mówię, dlaczego się uśmiechnąłem? Ok, możemy to rozbudować tak jak system modularny yy, o te rozproszone wejścia, wyjścia. Mówię, no tym nie będziemy sobie, nie będziemy sobie tym tutaj głowy yy, zawracać, ale sensu stricte jest to tak naprawdę jednostka pełna, wyposażona w wejścia i wyjścia.
Po sieciach, po sieciach obiektowych. Mhm. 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 Czyli, czyli podstawową cechą systemu kompaktowego jest ustalona konfiguracja, tak? Zdefiniowana ilość wejść, wyjść i interfejsów komunikacyjnych.
Tak. Zgadza się.
Mhm.
Tak to, tak to wygląda.
Cóż można by dodać? Mniejsze wymiary. Najczęściej mniejsze wymiary, tak? Czyli jeżeli byśmy porównywali system modularny o tych samych parametrach z systemem kompaktowym, to tutaj mamy ewidentnie mniejsze wymiary.
Tak, jakbyśmy chcieli do systemu modularnego dołożyć to, co mamy tutaj na pokładzie, wiadomo, że zajęłoby nam to w szafie troszkę, troszkę więcej miejsca.
Mhm. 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 Ponieważ konfiguracja jest ustalona z góry, tak? Liczba wejść i wyjść, komunikacja i tak dalej, no to pewnie łatwiejsza konfiguracja, uruchomienie, tak?
Tak, no nie musimy...
Instalacja.
Znaczy tak naprawdę tutaj uruchomienie jest na tej samej zasadzie. No tutaj zaletą tego sterownika jest już tak naprawdę darmowy soft, który, który mamy do niego i łatwość konfiguracji.
Mhm.
To co, to, co tutaj powiedziałeś, że łatwość dostania się do sygnałów, to ja bym to trochę tutaj właśnie odwrócił pod, pod to I T, o którym rozmawialiśmy.
Mhm.
Jeden z klientów powiedział mi bardzo fajną rzecz, że ten sterownik to jest tak naprawdę przemysłowe Raspberry Pi o troszkę większych parametrach.
No i to jest ta ciekawostka, na którą tu czekamy, Tomek. <laughs> Prawda?
Więc y, tak naprawdę ja w ten sposób nie myślałem, dlatego też chcemy, chcemy też kilka słów na ten temat powiedzieć.
Mhm.
W sterowniku modularnym y, mamy magistralę. I teraz dostanie się do tych wejść, wyjść czysto pod Linuxem, no wymaga doinstalowania pewnych rzeczy.
Mhm.
Ta obsługa nie jest wprost, y, nazwijmy to wprost, tak?
Mhm.
Tutaj dostając się do tej warstwy Linuxowej, Instalując Node-REDa mamy od razu obraz i informację o tym, co mamy na pokładzie tej jednostki, co według mnie jest, jest bardzo fajną rzeczą.
Mhm. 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 Na rynku jest takie powszechne, może powszechne to już za dużo, prawda, ale jednak przekonanie, że sterowniki kompaktowe są mniej wydajne od sterowników P L C. Nie? To, co przed chwilą powiedziałeś, to wręcz można by powiedzieć zaprzecza, tak, tej tezie, no bo, no bo tutaj trzeba mieć wydajny sterownik, całkiem sporo, wydajny procesor, całkiem sporo pamięci, nie? Myślę, że, myślę, że tak chyba jest już, prawda?
No w ten sposób chciałem delikatnie właśnie to zakamuflować, że ten sterownik kompaktowy nie jest takim kompaktem, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, tak?
Mhm. Przyzwyczajenie.
Czyli systemy modularne, to co wspominaliśmy, duże moce obliczeniowe, niekoniecznie zawsze dużo wejść, wyjść.
Mhm.
Tutaj troszkę to zmieniamy, czyli też kompakt, ale o dużych możliwościach obliczeniowych.
Mhm. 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 No i cóż, chyba taką ostatnią cechą sterowników kompaktowych, tego, o której warto powiedzieć i zaznaczyć, jest atrakcyjna cena, tak? No bo generalnie za tą konfigurację cena jest najczęściej mniejsza niż w przypadku systemów modularnych.
Tak.
Tomek, powiedz, no bo na pewno już miałeś okazję proponować klientom, tak, ten sterownik, one już pewnikiem pracują w wielu instalacjach. Czy jakimiś takimi, powiedzmy, referencjami mógłbyś nam tutaj się pochwalić?
Kilka, kilka przykładów na szybko.
Mhm.
Z jednej strony prosta aplikacja. Sterowanie falownikiem, do tego kilka wejść, wyjść, panel zewnętrzny do wizualizacji, który tam jest.
Mhm.
Nic więcej nie potrzeba. Na tyle mocy obliczeniowej, spokojnie, spokojnie obsługujemy aplikację, yy, możemy to zrealizować.
Mhm.
Z drugiej strony bardzo ciekawy temat i zahaczający o ten, yy, o to I T. Yy, maszyny vendingowe do wody, gdzie niepotrzebne jest też wiele sygnałów. Tak naprawdę ona ma tą wodę wydać yy, i tyle.
Mhm.
Ale yy, clue tutaj całe, yy, całe w tym istnieje, że te sterowniki wtedy komunikują się z chmurą yy, producenta tak naprawdę, czy firmy obsługującej te maszyny. Co dzięki temu uzyskujemy? Wiemy, ile wody, kiedy, jakiej było sprzedane, kiedy pojechać i to uzupełnić.
Mhm.
Czyli wchodzimy tak naprawdę w ten świat I T, nie wysyłamy już osoby i nie wiemy, co zastaniemy, tylko tak naprawdę osoba, która to obsługuje, jedzie i jest gotowa.
Mhm. Mhm.
Według mnie rewelacyjne rozwiązanie.
Z tego, co powiedziałeś, tak, no to wygląda, że to jest idealne rozwiązanie przede wszystkim dla producentów O E M-owych, tak, powtarzalnej produkcji.
Tak.
Ja jeszcze tylko zadam jedno pytanie na koniec. Tomek, czy ten system, tak, sterownika kompaktowego, na przykład naszego, tak, C C sto, Czy można się pokusić, żeby ten sterownik zastąpił sterownik P L C systemu modularnego? W niektórych instalacjach przynajmniej.
Jak najbardziej. W sytuacji, w każdej tak naprawdę sytuacji, kiedy zgodzimy się na to, że te sygnały, które musimy zebrać insta- z instalacji, będą na rozproszonych modułach, wejść, wyjść.
Mhm.
Nic nie stoi na przeszkodzie, ta komunikacja tutaj jest, spokojnie możemy to realizować.
Mhm.
Więc możemy mieć jedną małą, zgrabną jednostkę, która nam obsłuży, czy to centralny, czy zdecentralizowany układ automatyki.
Mhm. Okej, dobrze, a spróbujmy teraz odwrócić trochę sytuację i pójść w stronę, kiedy jednak te sterowniki modularne, sterowniki kompaktowe, no są jednak mimo wszystko za mało wydajne, tak? Potrzebujemy polowego urządzenia przemysłowego, który zbierze nam duże ilości danych z wielu instalacji, a potem przetworzy to do wykorzystania, nie wiem, w bazach danych, tak, w systemach nadrzędnych, w chmurze, będzie agregował dane, tak? Już tak mówiąc w skrócie. Co wtedy?
Co wtedy? Mm, tego typu rozwiązania. Tu jeden przedstawiciel, akurat EDGE Controller, również są EDGE komputery, no jak sama nazwa wskazuje, urządzenia brzegowe, czyli urządzenia, które ze z własnego założenia powinny łączyć nam ten świat I T ze światem, ze światem automatyki.
Mhm.
Przykład?
Mhm.
No wyobraźmy sobie zakład, na którym mamy sto maszyn. No i chcemy z tych maszyn zbierać informacje. Albo możemy z każdego sterownika zbierać, no ale wyobraźmy sobie, ile to jest dodatkowych adresów I P na zakładzie, które są coraz większymi problemami. Przy każdej zmianie w maszynie nowe przekonfigurowywanie. Mając na gniazdach czy na większych obszarach po jednej takiej jednostce, która jest w stanie zebrać te wszystkie dane, obrobić je i wysłać tak naprawdę, czy to do chmury, czy do systemów nadrzędnych, które są w zakładach.
Mhm.
Bardzo często nie jest to jeden zakład, a bardzo często jest to cała korporacja, na która jest, na której jest trzydzieści zakładów.
Mhm.
I wtedy te urządzenia pozwalają nam, e, pozwalają nam realizować tego typu, e, tego typu zadania.
Mhm. Mhm.
Okej, może troszkę odpływam, ale to się dzieje w tej chwili. E, prostszymi rozwiązaniami, e, nie wiem, na przykład mamy klienta, który produkuje kolejki. E, te sterowniki edge'owe służą jako tak naprawdę gatewaye między siecią kenowską do weryfikacji danych z akumulatorów, z silników, z procesów, które się dzieją na kolejce.
Mhm.
Trans- przetwarzają je tak naprawdę na inny, inny protokół komunikacyjny i przy podjazdach do bazy jest to wysyłane gotowe paczki, gotowe dane do analiz.
Mhm. Okej. Podkreśliłeś chyba taką szczególną cechę, tak, systemów edge'owych, czyli właśnie połączenie tutaj w Najsilniej chyba widać to połączenie tak świata automatyki i świata, świata informatyki. Nie? Ja z kolei starałem się podkreślić chyba taką główną, yy, główną funkcjonalność, tak, sterowników EDGE, czyli agregacja dużych ilości danych. Nie? I, I w jednym i w drugim przypadku będziemy potrzebować bardzo wydajnego procesora, nie? Nie wiem, jeżeli byśmy opowiadali o naszych sterownikach, to chyba można nawet mówić wręcz o wielu procesorach.
No i znowu tutaj kto co lubi. Komputery, kontrolery edge'owe, mówię, komputer, kontroler zawsze mówię podobne, podobne wyrazy.
Mhm.
Kontrolery edge'owe to jest architektura armowska, czyli tu są korteksy A dziewięć założone, bardzo dobrze taktowane, z dużą ilością pamięci, z Debianem na pokładzie.
Mhm. No i właśnie z czterema rdzeniami.
Czterema rdzeniami, na którym, na których możemy, na których możemy sobie pracować. Komputery edge'owe, które mamy, no to, to są już zupełnie inna bajka, jeśli chodzi o te moce obliczeniowe.
Mhm.
Te prostsze, no to już ok, ta architektura intelowska, czyli mamy, e, mamy założone e, procesory atomy. Ale są też rozwiązania z i siódemkami, które są tak naprawdę już wielkimi potworami obliczeniowymi.
Mhm. Mhm. Yy, czy można instalować własne oprogramowanie na tym sprzęcie?
Jak najbardziej. E, tutaj jest preinstalowany e-cockpit i Debian pod spodem, e, jeśli chodzi o kontrolery. Jeśli chodzi o komputery, standardowo jest tam zainstalowany Debian, z którym możemy zrobić, informatycy mogą zrobić co chcą, ale jeśli chcielibyśmy wejść w ten świat I T, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby doinstalować do tego Codesys trzy i pół.
Mhm. Mhm. Ja jeszcze tylko dodam oczywiście, że ponieważ jest to sprzęt o specyficznych dosyć, do, dosyć zastosowaniach, tak, no to ma na pokładzie najczęściej, w naszym przypadku ma, prawda, porty do podpięcia monitora, tak, porty do podpięcia klawiatury, myszki, no tych wszystkich akcesoriów, które znamy, tak, z systemów, systemów komputerowych.
Hardware'owo tak, myszka, monitor, czyli też wyświetlenie tych danych, które są tutaj agregowane, wyświetlane, nie wiem, na przykład na produkcji.
Mhm. Mhm.
Ze świata automatyki C A N, R S, dwa porty ethernetowe, które obsłużą nam EtherCATA, Ethernet I P, no standardowego Modbusa, o którym, o który, który tutaj też jest jednym z bardziej popularnych protokołów.
Mhm.
Jak najbardziej możliwość obsługi Profineta.
Mhm.
I z drugiej strony no ten świat I T, tak?
Mhm.
Czyli M Q T T, O P C U A, no czy co tam sobie nie wymyślimy i w jaki sposób tego nie zaimplementujemy, też możemy to w ten sposób wykorzystywać.
Mhm. Mhm. No i już standardowe dzisiaj <laughs> pytanie, czy Edge kontrolerem można zastąpić sterownik P L C albo nie wiem, nawet sterownik kompaktowy C C sto, tak jak w naszym przypadku?
No i oczywiście, no wracając do tego, co mówiliśmy na początku, czyli o tych różnych alternatywach, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też tego typu jednostka była naszą jednostką główną i obsługiwała rozproszone wejścia czy wyjścia, czy jakieś sterowniki podrzędne, które mamy w aplikacji.
Mhm. Oprogramowanie cały czas jest to samo, prawda?
Tak.
Tak jest. No dobrze, rozwijmy trochę temat takiego właśnie agregowania danych, tak, na mocnych procesorach z dużą liczbą pamięci. Dorzućmy do tego potrzebę wykorzystania przemysłowego wyświetlacza. Co wtedy?
Co wtedy? No to, co wspomniałeś. O tym, znaczy to, co wspomniałeś, to, o czym wcześniej rozmawialiśmy, to są web serwery, które będą w stanie nam wyświetlić dane.
Mhm.
Potrzebujemy osobnego urządzenia, które będzie to obsługiwało. No wyjątki, wyjątkiem jest EDGE, gdzie jest rzeczywiście to wyjście H D M I.
Panela operatorskiego.
No i do czego zmierzamy? Zmierzamy do tego, że mamy wszystko w jednym miejscu.
Mhm.
I mocny sterownik, i obsługę protokołów przemysłowych, i obsługę protokołów, y, I T, i do tego jeszcze możemy to sobie wyświetlić.
Mhm. W, w jednym urządzeniu, czyli mam, są na rynku dostępne urządzenia w postaci panela operatorskiego, tak, z funkcjonalnością P L C.
I wszystko w jednym urządzeniu.
Przykład nasz, nasz właśnie, tak, kontroler.
Stoi tutaj.
Można by podsumować chyba akurat tą część, że jest to taki EDGE controller, tak, z zabudowanym wyświetlaczem przemysłowym.
Tak.
Czyli wszystkie te rzeczy, o których mówiliśmy przed chwilą w Edge'u, są dostępne także w panelu, plus do tego wyświetlacz. Mhm.
Wyświetlacz, panel pojemnościowy, dotykowy, mhm. bardzo miło to działa. Wielopunktowy, y, dotyk, działają gesty.
Może tym razem ja się pochwalę konkretnym wykorzystaniem, tak, bo to już jest coś, co jest dobrze znane naszym klientom i wykorzystane w konkretnych aplikacjach. Zostało między innymi wykorzystane w jednej z sieci handlowej, pozwólcie Państwo, że jednak nie zdradzę nazwy, tak, gdzie modernizuje się w tym momencie automatykę, wymienia się sterowniki, odświeża aplikacje, tak, i do tej pory aplikacja wyglądała w ten sposób, że był sterownik, który z jednej strony zbierał dane z całego obiektu i w odpowiedni sposób je przetwarzał, no i wyrzucał to na panel operatorski do obsługi, tak, bieżącej właśnie w sklepie. No, przy tej modernizacji jeden z wykonawców poszedł w stronę uproszczenia po prostu całej instalacji, czyli właśnie tak jakby połączył sterownik z panelem operatorskim. W tym momencie instalacja jest prostsza, panel operatorski z systemem P L C, no i oczywiście zbieranie danych po staremu, tak? To jest jedna, jedna z możliwości wykorzystania właśnie control panela. Dorzucisz coś jeszcze?
Od strony automatyki zbieranie danych, czyli to, co rozmawialiśmy, ale jak najbardziej zostaje nam ten świat I, czyli wysłanie tych danych do systemu, y, nadrzędnego klienta, gdzie też może te dane sprawdzać, weryfikować, czy dane urządzenia odpowiednio pracują, klimatyzację, lodówki, które są tam zainstalowane i cała reszta rzeczy.
Tak. Mhm. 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 A, a, a schodząc jeszcze na ziemię, a w zasadzie pod ziemię, pamiętam jedna z Twoich aplikacji, tak, to jest kolejka, gdzie control panel, tak, yy, pełni funkcję po prostu kokpita dla operatora.
Nie moja, klienta, gdzie, gdzie, gdzie udało się tego, tego typu, tego typu,
No klienta, klienta. No, mocno, mocno, mocno pracowałeś przy tej, <laughs> przy tej, przy tym projekcie.
tego typu urządzenie założyć.
Tak.
Tak, i panel służy nam tak naprawdę jako taki wirtualny kokpit, gdzie jest pokazywana prędkość, naładowanie baterii, no i mnóstwo innych parametrów diagnostycznych, które można w prosty sposób e, przewijać.
Mhm. Tak jest, ale jednak wersja samodzielna, tak, bo chyba musiał współpracować z systemami safety między innymi pojazdu. Nie?
Tak, tak, tak.
Mhm. No dobrze. E, Okej, no, yy, referencje omówione, cechy omówione. Przejdźmy do kolejnego wykonania automatyki. Tak powiem kolokwialnie, I P sześćdziesiąt siedem. Nie? Tutaj może troszeczkę odejdziemy na chwilę, tak, od sterowników, no bo w tym wykonaniu najczęściej jednak sterowniki się nie pojawiają, tak, to jest bardziej zamiennik dla zdalnych systemów rozproszonych, no ale...
Ale myślę, że jesteśmy blisko, y, bo tak naprawdę szukamy tej alternatywy między rozwiązaniami.
Mhm.
Zgadza się? Czyli zaczęliśmy od tego modularnego, gdzie wszystko mamy na pokładzie.
Tak.
No teraz rozmawiamy o rozwiązaniach, gdzie tych wejść jest kilka, kilkanaście, czy w tych rozwiązaniach do kilku, tak?
Mhm.
Ale są te możliwości komunikacji po różnego rodzaju protokołach. No i wtedy to jest to, o czym będziemy chcieli rozmawiać.
Tak.
Nie trzymajmy nikogo dłużej w niepewności.
Tak. Z... No pokazujesz to, jak to wygląda w naszej ofercie, prawda? Natomiast no, oczywiście, oczywiście te produkty są w ofercie wielu różnych producentów. Należy podkreślić, że wykonania są różne. Tu pokazujesz, Tomek, wykonanie tak w obudowie metalowej, są także obudowy plastikowe, tak w zależności od tego, gdzie to chcemy zastosować, ale zawsze jest to przewidziane, tak, do montażu na obiekcie bez jakichkolwiek dodatkowych szafek automatyki.
No to są te podstawowe funkcje, czyli niekoniecznie ciężkie warunki pracy, ale warunki, gdzie nie możemy zamontować szafki, gdzie powinien być łatwy dostęp do tego, gdzie jest istotna szybkość wymiany, nie wiem, czujnika, danego elementu, odporność również na wibracje.
Mhm. Mhm. Tak.
E, chyba to, to jest tutaj najistotniejsze, tak, w tego typu rozwiązaniach.
Mhm. Tak, ta odporność na wibracje to nie tylko poprzez samą konstrukcję obudowy, ale także właśnie montaż sygnałów, tak? Na przykład podpięcie czujników po M osiem albo M dwanaście, nie?
No typowe osiem czy M dwanaście.
I ta cecha akurat jest chyba bardzo ważna właśnie w specyficznej branży, jaką jest automotive.
E, tak, no daje nam to szybkość wymiany danego czujnika. Z reg-
A tam dosyć często przezbrajają całe produkcje.
Z reguły jest, z reguły te elementy muszą być gdzieś blisko tych czujników, żeby w najwię- najgorszym wypadku wymienić metr czy pół metra tego przewodu od czujnika, czyli muszą być blisko, a nie rozszywać połowę szafy do tego układu centralnego i jeszcze się na końcu <laughs> pomylić i wyciągnąć nie ten.
Hmm? No tak.
Ja, ja, ja bym tu chciał zaznaczyć jeszcze, że to są już całe systemy, tak, które powiedzmy, tak jak na początku wspomniałem, tej części nie do końca potrafią zastąpić sterownik, ale mają już na pokładzie także bardzo rozbudowane y, możliwości komunikacyjne, prawda? No bo na przykład w naszej ofercie te urządzenia potrafią po pierwsze obsługić, obsłużyć Bluetooth, tak? Do, do, do takiej bieżącej obsługi, żeby to było łatwe, łatwe i przyjemne, <laughs> można by powiedzieć tak kolokwialnie dla, dla użytkownika, ale także te standardy, które dzisiaj są dominujące, tak? O P C U A, wielokrotnie już wspominany przez Ciebie M Q T T, czy chociażby serwer W W W, tak? Na pokładzie, na pokładzie tego urządzenia. Nie? Także nie jest to sterownik, ale ma wiele możliwości na dzień dzisiejszy.
No i, i chyba ładnie można zatoczyć koło, wracając na przykład do tego Edge'a, tak, tego urządzenia brzegowego. Wyobraźmy sobie, gdzie rzeczywiście chcemy mieć te sygnały wprost z czujników.
Hmm?
Znowu odwrócenie, nie musimy tych sygnałów przerzucać przez sterownik. To nie sterownik musi nam te sygnały do tego świata I T przesyłać, tylko już tak naprawdę bezpośrednio element y, połączony z tym czujnikiem, czy to po M Q T T, czy O P C, wyśle te dane nam do Edge'a, Edge je obrobi i wyśle do systemu nadrzędnego.
Tak. Dobrze, Tomek, musimy powoli kończyć, bo tutaj jednak jesteśmy ograniczeni pewnymi ramami czasowymi. Postaraliśmy się pokazać dzisiaj Państwu, przypomnieć, no pokazać, na pewno znaliście już te, te, te wykonania, ale przypomnieć, tak, że automatyka nie jedno ma imię, nie jedno ma, nie jeden ma obraz, twarz, o, chyba najlepiej właśnie, nie jedno ma twarz i że bardzo często te rzeczy są po prostu wymienne.
Twarz może.
Tak? Także jeżeli chodzi o trudne czasy, jeżeli nie możemy zrobić naszej instalacji na jednym systemie, spróbujmy, spróbujmy to skonfigurować na innym, prawda?
A z drugiej strony nie zamykajmy się na tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni.
I nie za... Tak jest. I to, to jest nawet chyba lepsze podsumowanie. Nie zamykajmy się nad tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. No cóż, te standardy omówiliśmy pokrótce. Jeżeli jesteście zainteresowani większymi szczegółami, wejściem w temat bardziej, zachęcam do obejrzenia innych naszych odcinków WAGO EXPRESS, gdzie te tematy się pojawiały już, albo po prostu do odwiedzenia naszej strony wago kropka com, czy też naszego blogu WAGO,
Direct.
WAGO Direct, tak? Albo, albo zajrzenia na nasze kanały społecznościowe na Facebooku, na LinkedInie, na, na, na YouTubie. Tam znajdziecie te szczegóły na pewno. Oczywiście tradycyjnie zachęcam także do kontaktu. Tutaj
Jeśli Państwo macie jakieś inne przykłady, pomysły, chcecie się nimi pochwalić, podzielić z nami, dajcie znać w komentarzach.
tak. Tak.
Będziemy wdzięczni.
A dzisiaj już dziękujemy za poświęcony nam czas i od razu zapraszam na kolejny odcinek WAGO EXPRESS.
Dziękujemy bardzo.